Cześć i witam się z Wami serdecznie na nowym vlogu. Dzisiejszy vlog jest zainspirowany komentarzem pod ostatnim vlogiem. Mianowicie komentarz dotyczył się, jakie piękne osiedle. To osiedle było, gdzie Hania ma swoją plastykę i akurat się tak składa, że dzisiaj też ma tam plastykę, także ponieważ czekam na nią, e, aż ona skończy, przejdę się kawałek i pokażę Wam to piękne osiedle i e, spróbuję coś opowiedzieć, e, jak mianowicie takie osiedle działa w większych miastach, szczególnie tutaj w Virginii i bardziej na południu Stanów, bo nie spotykałam się z takimi osiedlami tak często właśnie na północy Ameryki, w New Jersey na przykład, albo w innych stanach na północy. Także zanim zaczniemy na naszym pięknym osiedle, ponieważ mam kilka minutek, przejedziemy się po osiedlu, które jest niedaleko naszego pięknego osiedla. <laughs> Ile razy powiedziałam osiedle, kto liczył? I już e, tutaj będziemy wjeżdżać. Nie będę wychodziła z samochodu, tylko po prostu chciałam Wam pokazać, jak większych osiedli, które mają przepiękne domy, a mianowicie to są domy, nazywają się mobile homes, czyli domy takie, które można przewieźć z miejsca na miejsce, brakuje im tylko kółek. I mamy tutaj speed bumps, dlatego tak e, trzęsie, żeby kontrolować, jak ludzie szybko jadą. I powiem Wam szczerze, że to jest e, pierwszy raz, co jadę tutaj. O, tutaj jest dołek, sorry. Jadę po tym osiedlu.
I jak możecie zauważyć, niektóre z tych e, malutkich domków są bardziej zadbane, niektóre są e, troszeczkę zaniedbane. Dobrze, teraz tutaj zakręcimy. I to była, przejechaliśmy się po prostu po takiej uliczce do końca tego osiedla. Od głównej ulicy idzie tych uliczek jeszcze kilka. Nie będę wjeżdżała do każdej, bo mianowicie to wszystko podobnie wygląda. Jak widzicie, tutaj po lewej stronie są drzewa i jakiś miejski las, który nie jest zabudowany. Tutaj jakiś interesujący... O, to jest garaż. Jeszcze troszeczkę Wam pokażę z tej strony. Takie domki e, można kupić już od dwudziestu tysięcy dolarów. E, nie wiem, czy wszyscy, na pewno wszyscy, co tutaj mieszkają, to nie są właścicielami tych domków. Dużo e, wynajmuje. O, tutaj mają strasznie dużo rzeczy. Część jest ogrodzonych, część jest bardziej zarośniętych. Zależy jak... O, tutaj mają fajny plac zabaw, trampolinę. Zależy, jak kto dba o swoje miejsce zamieszkania. Jak zauważycie, samochody stojące przy tych domkach nie są wcale takie złe. No i tutaj jeszcze jest następna uliczka, w którą możemy wjechać i obejrzeć więcej tych domków. Także przejechaliśmy się po, zamknę sobie okno, po trailer park um, amerykańskim. Um, muszę Wam powiedzieć, że jak przeprowadziliśmy się tutaj do Virginii lata temu, um, byłam trochę zaskoczona tymi e, trailer parks i nie myślałam, że są e, takie po prostu olbrzymie. Oczywiście ok- Oglądałam na telewizji, jak jeżeli były jakieś filmy i pokazywały um, trailer parks, to zdawałam sobie sprawę z tego, że gdzieś istnieją, ale nie myślałam, że akurat zaraz pod moim <laughs> nosem w Virginii. Um, Takich osiedli u nas w mieście jest kilka. Um, Przejechaliśmy się tylko po jednym i oczywiście to już jest najtańsza forma zamieszkania, jeżeli ktoś chce mieć jakiś swój domek. Oczywiście również dobrze można wyrentować jakieś mniejsze mieszkania w większych budynkach i ludzie też tak mieszkają, chociaż mi się wydaje, że w takim domku masz troszeczkę więcej wolności i nie masz sąsiadów nad sobą, obok siebie i po prostu tylko w domku obok. Te domki również nie były tak bardzo blisko siebie, także można mieć swój ogródek czy nawet plac zabaw przy swoim domku i w jakiś sposób mieszkać. No ciekawe, dla mnie to jest dalej takie ciekawe i interesujące po prostu jak ludzie tak mieszkają i, i sobie radzą. Także niektórzy lepiej, niektórzy gorzej. W tej chwili czekam na Hanię, ją zaraz odbiorę i będziemy, zjemy coś i będziemy się zbierać właśnie na plastykę. Także pojedziemy teraz na piękne, olbrzymie osiedle, które jest osiedlem zamkniętym, także nie można sobie tam po prostu tak wjechać. Potrzebny jest kod do bramy, żeby wjechać, albo tak jak w mojej sytuacji dostałam przepustkę na wjazd. Także tą przepustkę muszę używać, chociaż ona nigdy nie działa. Także Wam pokażę, jak tam wjeżdżam i może przejdziemy się kawałeczek i poglądamy te piękne, duże domy.
You step on a crack and you bit your mama's back.
Security, this is Carol. Can I help you?
Hi, my pass doesn't work. I'm going to one.
Okay, it's not your pass, dear. Hang on.
Thank you.
Troszkę nam tutaj słońce przeszkadza, ale przejedziemy się kawałek po tym osiedlu. Pokażę Wam te olbrzymy domy. Niektóre naprawdę nie są takie duże. Znowu niektóre są e, troszkę większe, e, bardziej takie imponujące, na przykład jak ten albo ten. No i co, kochani, jak Wam się podoba takie em, osiedle? Oczywiście mi się podoba, fajne są domki, duże są domki, no niektóre są e, przyduże, ale fajnie jest, bo jest tak zadbano, jest e, czysto i e, ogólnie ładnie. E, tutaj jest ponad dwa tysiące pięćset domów na tym osiedlu, także jest olbrzymie. W sumie to jest takie małe miasteczko. Żeby tutaj zamieszkać, em, trzeba płacić właśnie te Home Association, Homeowners Association fees, czyli em, opłaty za osiedle i że się tutaj mieszka, które wynoszą em, mniej więcej koło dwóch tysięcy rocznie, jeżeli nie więcej. Chyba było pięćset coś e, na kwartał. Także Tak to wygląda. Patrzę tutaj, bo dzieci biegną. On chyba kwiatków szuka, bo kwiatki dzisiaj malują na e, plastyce. I e, żeby, tak mi się wydaje, żeby korzystać z niektórych rzeczy właśnie na tym osiedlu, tak jak ten dom Klubowicza, to są dodatkowe opłaty. Również są baseny, no i oczywiście trzy pola golfowe. Nie wiem jakiej wielkości, <laughs> no ale wydaje mi się, że spore. I wydaje mi się, że też są za to opłaty. Nie wiem, korty tenisowe i ogólnie osiedle prowadzi swoje kluby sportowe, czy nawet jest klub grania w karty, czy w szachy, kluby taneczne, kluby artystyczne. Wszystko to należy właśnie pod ten dom Klubowicza. Także było tych klubów różnych od groma. <laughs> Na pewno by się komuś tutaj nie nudziło. O właśnie, tutaj mam zapisane dwa tysiące trzysta na rok, żeby zamieszkać. No i są, tak jak powiedziałam, dodatkowe opłaty, żeby należeć do klubu i korzystać właśnie z tego klubu. Także no, trzeba mieć troszeczkę w kieszeni, żeby sobie tak żyć. Oczywiście z tym przychodzą pewne reguły, co możesz robić na osiedlu, czego nie możesz robić na osiedlu, jak dom ma wyglądać, jak ma być zadbany, co może być z przodu domu, co może być z tyłu domu. I e, także nie ma tak, że możesz sobie robić co chcesz. Dużo razy jest tak, że jeżeli chcesz coś dodać do domu, czy jeżeli chcesz coś zrobić, to musisz złożyć podanie właśnie do tego H O A, Homeowners Association, i oni będą to rozpatrywać, no i później dowiesz się, czy możesz, czy nie możesz. Także takie inne troszeczkę tutaj są prawa, jeżeli chcesz zamieszkać. Dla, dla wielu Amerykaninów jest bardzo ważne, gdzie się mieszka, w jakim domu się mieszka, w jakim dużym domu się mieszka, na jakim osiedlu, do jakiej szkoły dzieci chodzą i po prostu niektórzy już w taki sposób są zakodowani. Jak przyszłam z Hanią na plastykę w tamtym tygodniu, to był jeden z następnych powodów, dlaczego chciałam nagrać ten film, bo było dla mnie interesująca rozmowa pomiędzy nauczycielką a nową mamą, która przyszła ze swoim synkiem, i jak dziewczynki wbiegły właśnie do tej klasy, Troszeczkę takie rozszołomione. Mama zrobiła taką dziwną minę. To nauczycielka w obronie tych dziewczynek pierwsze, co zaznaczyła, to jest to, że one też mieszkają na takim drugim tutaj bardzo ekskluzywnym osiedlu i chodzą do szkoły prywatnej, która jest bardzo droga, żeby pokazać właśnie dla tej mamy, że tutaj nie przychodzą sobie tacy. Ona bierze dzieci z dobrych szkół i z dobrych osiedli. Nie wspomniała o mojej Hani, bo my mieszkamy na takim bardzo ładnym osiedlu, bardzo fajnym osiedlu, ale nie płacimy dwa tysiące, ponad dwa tysiące na rok, żeby tam mieszkać i chodzimy do szkoły publicznej, co jest, ja jestem zadowolona z tego i nie narzekam. Ale tak jak Wam powiedziałam, po prostu niektórzy ludzie już są na, te, na to jakoś tak uczuleni i zakodowani, że to musi być powiedziane, żeby ktoś inny lepiej się czuł, wiedząc, że jego, jej dziecko spędza czas z innymi dziećmi z również bogatych domów i szkół. <laughs> Interesujące to było dla mnie. Także takie to właśnie jest życie w Ameryce. Musisz swój stopień gdzieś znaleźć i na nim żyć i po prostu się do niego dostosować. No i oczywiście drapać, drapać, drapać wyżej, wyżej, żeby mieć więcej, żeby było lepiej. Na takich moich kminaniach zostawiam Was. Dajcie znać oczywiście, co Wy na ten temat myślicie. Nie mam pojęcia, jak to w Polsce wygląda, ale podejrzewam, że może być bardzo podobnie jak tutaj. Ludzie są ludźmi w każdym kraju. Możecie kilka słów napisać, co Wy myślicie o takim życiu, na, jak popatrzy się na gołe oko. I no i tyle, kochani. Do zobaczenia następnym razem. Życzę Wam pięknego, wspaniałego weekendu, no i oczywiście zdrówka. Na razie. Pa, pa!